Jonatan Dunkel. Apokalipsa. Proroctwa Pisma Świętego o czasach końca. Wydanie dziewiąte. Warszawa 2015. Czyta Jan Tuzin.
Rozdział 2. Kim jest Lucyfer? Geneza zła i jego istnienie wydają się zagadką, bo jak pogodzić rządy miłującego i wszechmocnego Boga z krzywdami, wojnami, obozami koncentracyjnymi i innymi formami zła? Ten dylemat pomaga wyjaśnić fragment ulokowany nie przypadkiem w samym sercu Apokalipsy. I nastąpiła walka na niebie. Michał i aniołowie mieli walczyć ze smokiem. I wystąpił do walki smok i jego aniołowie, ale nie przemógł. I już się miejsce dla nich nie znalazło. I został strącony wielki smok, wąż starodawny, który zwie się diabeł i szatan, zwodzący całą zamieszkałą ziemię. Został strącony na ziemię, a z nim strąceni zostali jego aniołowie. I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie. Teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca, bo oskarżyciel braci naszych został strącony, ten, co dniem i nocą oskarża ich przed Bogiem naszym. A oni zwyciężyli dzięki krwi baranka i dzięki słowu swojego świadectwa i nie umiłowali dusz swych aż do śmierci. Dlatego radujcie się, niebiosa i ich mieszkańcy. Biada ziemi i biada morzu, bo zstąpił do was diabeł, pałając wielkim gniewem, świadom, że mało ma czasu. Księga Apokalipsy, rozdział 12. Z tych słów wynika, że zwycięstwo Chrystusa na Golgocie ograniczyło działanie szatana w kosmosie do samej ziemi. Diabeł zyskał przystęp do naszej planety za sprawą wyboru pierwszych ludzi, którzy ulegli jego zwodniczym słowom, zamiast ufać Słowu Bożemu. Dopiero dzięki śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa czas szatana jest policzony także na ziemi. Diabeł wie, iż czasu ma niewiele, dlatego koncentruje swe wysiłki na czynieniu ludziom krzywdy. Nie możemy sprostać temu intruzowi własnymi siłami, mimo zaawansowanej technologii, gdyż, jak napisał apostoł Paweł, bój toczymy nie z krwią i z ciałem, lecz z nadziemskimi władzami, ze zwierzchnościami, z władcami tego świata ciemności, ze złymi duchami w okręgach niebieskich. List do Efezjan, rozdział 6.
Szatan uczynił z ziemi piekło. Podjudza narody do nienawiści i wszelkiego zła, stąd gwałty, zniszczenia, wojny i obozy koncentracyjne na naszej planecie. Szatan jest bezpośrednią lub pośrednią przyczyną każdej krzywdy. Skąd ta podła istota wzięła się na ziemi? Dlaczego zwodzi i niszczy ludzi z taką nienawiścią? Pochodzenie zła. Biblia mówi o szatanie w przypowieści o królu Tyru. Byłeś odbiciem doskonałości, pełen mądrości i niezrównanie piękny. Byłeś doskonały w postępowaniu swoim od dni Twego stworzenia, aż znalazła się w Tobie nieprawość. Księga Ezechiela, rozdział 28. Bóg stworzył Lucyfera doskonałym i obdarzył swobodą wyboru wszystkich aniołów. Szatan uczynił zły użytek z tego przywileju. Jego imię po hebrajsku brzmi Helel ben Shachar, czyli świetlisty syn Jutrzenki. Jutrzenka to planeta Wenus. Biblia nazywa aniołów gwiazdami i gwiazdami zarannymi. Z nich tylko Lucyfera nazwano synem Jutrzenki. Wenus jest pierwszą i najjaśniejszą gwiazdą na wieczornym i porannym niebie. To porównanie oznacza zapewne, że Lucyfer był pierwszym i największym z aniołów stworzonych przez Boga. Wyjaśnia to jego wysoką pozycję przy tronie Bożym, a także aspiracje. Jako protoplasta aniołów cieszył się wśród nich wyjątkowym respektem i autorytetem, tak jak najstarszy wśród braci. Uważał siebie za przywódcę aniołów i zazdrościł Chrystusowi tytułu Archanioła Michała, czyli księcia aniołów. Porównaj Księga Daniela, rozdział 12. Lucyfer wykorzystał swoją pozycję, aby pociągnąć trzecią część aniołów w buncie przeciw Bogu. Wysoka pozycja Lucyfera przy tronie Bożym na Świętej Górze pobudziła go do pychy. Próżność skłoniła go do nienawiści wobec ludzi, kiedy dowiedział się, że Bóg chce ich stworzyć na swój obraz i podobieństwo, co oznaczało bliższe relacje Boga z ludźmi niż z aniołami. Bóg mimo upadku ludzi wciąż nazywa swój lud oblubienicą, która poślubi Chrystusa i przez wieczność będzie u jego boku. Takiego przywileju nie dostąpili nawet aniołowie, włącznie z Lucyferem. Zazdrość popchnęła go do knowań mających na celu zniszczenie ludzkości. Szatan zwiódł człowieka do grzechu. Jednakże jego wielkie ego nie pozwoliło mu przewidzieć, co Chrystus gotów jest zrobić dla swej oblubienicy. Syn Boży, jak napisał apostoł Paweł, ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stając się podobnym do ludzi, a w zewnętrznej postaci uznany za człowieka, uniżył samego siebie, stając się posłusznym aż do śmierci, i to do śmierci krzyżowej. List do Filipian, rozdział 2.
Jezus urodził się jako człowiek i wstąpił do nieba w ludzkiej postaci. Dzięki niemu ludzkość cieszy się taką bliskością z Bogiem, jak żadne inne stworzenie, gdyż Chrystus jest jednym z nas, a zarazem częścią Boga. Zazdrość i pycha pchnęły Lucyfera na drogę zła. W niebie próbował podważyć autorytet Chrystusa, siejąc niezadowolenie. Sprytnie ukrywał prawdziwe motywy pod płaszczykiem troski o innych. Intrygi i fałszywe oskarżenia zatwardziły jego serce. Zamiast wrócić do Boga, ukorzyć się i otrzymać przebaczenie, wybrał otwarty bunt i nikczemność. Z istoty, która była najbliższa Bogu, stał się jego największym wrogiem i oskarżycielem jego ludu. Stąd jego przydomki szatan i diabeł, czyli przeciwnik i nieprzyjaciel. Taka jest geneza zła i wielkiego boju między Lucyferem a Chrystusem. Czemu Bóg pozwala szatanowi dalej istnieć i działać? Na to pytanie odpowie kolejny rozdział.